Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dziś będzie polski fast food, a mianowicie knysza. Knyszę, którą zrobię z gyrosem. Musimy mieć dobre bułki. A dobre bułki, zobaczcie, ja mam tutaj takie oryginalne. I powiem Wam, skąd je wziąć. W marketach ich nie mamy, więc udałem się do kebabowni i sobie odkupiłem. Dwie takie okrągłe buły pokroiłem na cztery części i mam. Kto kombinuje, ten żyje. <laughs> Dobra, słuchajcie, pierwsze co to musimy przyprawić kurczaka. To są wytrypowane ćwiartki kurczaka. Pokroję na drobniejsze części. A dlaczego mięso z ćwiartek kurczaka nie z piersi? Dlatego, że po prostu jest bardziej soczyste, nie jest suche. Pokrojone mięso musimy przyprawić. Przyprawiał będę gotową mieszanką do gyrosa, którą kupiłem w sklepie ze zdrową żywnością. To jest bez konserwantów i bez soli. Wsypuję. Tak mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu gramów sypiemy na kilogram mięsa. Yy, wlewam kefir. Jak już wspomniałem, przyprawa jest bez soli, więc musimy dosolić. Wsypuję taką płaską łyżkę soli. I dokładnie wmasowujemy wszystko. I tak przyprawione mięso z kurczaka odstawiam i przygotuję warzywa. Warzyw będę używał takich, wiecie, standardowych. Czerwona kapusta, trochę białej kapusty, no mam jakiś ogórek, czerwona cebula, trochę sałaty, yy, mam marchewkę i yy, jakiś kawałek papryki. Po prostu to, co mam. Żeby to wszystko było bardzo, słuchajcie, drobniutko, finezyjnie posiekane, bo wiecie, nożem czasami jest ciężko, ja użyję sobie takiego urządzenia, takiej mandolinki i, i na tej mandolince będę po prostu to wszystko siatkował. Dobra, myślę, że czerwonej wystarczy. Teraz białą. Przełożymy to do miski, ale nie mieszamy, żeby później w bułce było ładniej. Teraz czerwona cebula. Też ją tutaj gdzieś zmieszczę. Później jak coś zostanie, to sobie surówkę z tego zrobię. Marchewkę zetrę na tych oczkach drobnych, na tych. O. Ogórek.
Jest pomidor. I jeszcze dodam kawałek papryki czerwonej, żeby coś, wiecie, tak fajnie chrupnęło. Więc możemy teraz zacząć smażyć mięso. Rozgrzewam patelnię, na którą daję troszeczkę tłuszczu. Nie za dużo. Wszystkiego na patelnię nie zmieszczę, więc będę smażył na dwa razy. Zrumienione mięso z jednej strony odwracamy na stronę drugą. Jak widzicie, marynata się zredukowała, odparowała i smak zostaje w kurczaku. Pierwsza porcja mięsa usmażona, wykładam z patelni i smażę kolejną. Mięso mam usmażone, bułka podgrzana. Zobaczcie, jaka piękna. Bułka niech jeszcze troszeczkę przestygnie. Jakiego sosu użyję? Majonez kielecki już znacie. To poznajcie teraz kielecki sos prażona cebulka. Zobaczcie, tak on wygląda. Bardzo często do knyszy właśnie dodaje się na wierzch prażoną cebulkę. A ja dodam sos prażona cebulka. No i składamy. Najpierw do środka leci trochę sosu. Kurczak. Znowu sos. W knyszy musi być dużo sosu. Dobrego sosu. Marchewka, biała kapusta, czerwona kapusta, cebulka. Kilka plastrów ogórka, pomidor, trochę czerwonej papryki. I zakończamy sosem. Smacznego. Mm. Ale to jest petarda. Mm. A ja już się dzisiaj z wami żegnam i zapraszam was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje was, kiedy wrzucę film. No i życzę wam smacznego.